Do budowania samodyscypliny potrzeba stabilności i porządku w życiu. Gdy panuje chaos, trudno budować samodyscyplinę. Praca nad porządkowaniem chaosu zaczyna się od prostego zadania. Jakie to zadanie? Posprzątaj swój pokój, posprzątaj swoje biurko albo posprzątaj swoje pliki na komputerze. Ustal pory posiłków, codziennie te same. Ustal porę kładzenia się spać, porę wstawania o tej samej porze. Jak zrobisz to wcześniej, to życie przed życiem zyskujesz, jak mawia mój przyjaciel Fryderyk Karzełek. Poczucie wstawania o odpowiedniej porze rano, o tym, że robisz coś, co zaplanowałeś, daje duże poczucie dumy. Reżim snu, kładzenia się i wstawania, eliminowania drzemek w telefonie to coś, co jest dla nas bardzo istotne w budowaniu samodyscypliny. Te drzemki w telefonie są nazywane zabójcą marzeń. Pozostaw telefon w innym pokoju, daj sobie szansę na to, żebyś musiał wstać do tego, żeby go wyłączyć. Ja zostawiam mój telefon w salonie. Dzwoni tak głośno, że muszę wstać. Jak do niego dochodzę, to już wiem, po co wstałem i nie wracam. Dyscyplina czytania, przepisywania swoich celów. To przypomina ci nad tym, co jest ważne w pracy nad sobą. Albo stworzenie sobie tablicy, na której masz swoje plany i cele, która wisi w jakimś miejscu w domu, którym widzisz. Puszczanie sobie muzyki, wyobrażanie sobie tego, co chcesz osiągnąć. Powtarzanie tych zadań małych, w odpowiednim rytmie każdego dnia, to jest coś, co będzie nieustannie ci przypominać, co jest dla ciebie ważne i co powinieneś robić. Dlaczego o tym wszystkim mówię i dlaczego jest tak dużo? Moi drodzy, nie musicie wszystkiego wdrażać naraz. Zachęcam was do tego, żeby jedną lekcję robić jak na jakiś czas i coś małego wdrażać. Unikaj przytłoczenia. Plan idealny, który powinieneś sobie zrobić, jest twoim punktem odniesienia do tego, co jest dzisiaj. Jak wyobrażasz sobie swój idealny tydzień? Co w ciągu tego tygodnia się dzieje? Jakie zadania robisz? O której wstajesz? Kiedy czytasz? Ja w kalendarzu w Google, którego używam, stworzyłem sobie plan idealnego tygodnia. Podświetlam go, a potem patrzę, jak w rzeczywistości wygląda mój tydzień. Jak daleko odstaję od tego idealnego, a ostatnio odstaję trochę dalej, to staram się korygować i zmieniać coś, bo mam porównanie do tego, na czym mi naprawdę zależy. Nie dawaj sobie na głowę od razu 20 zadań każdego dnia, bo ich nie zrobisz. I mówię Wam to z mojego osobistego przykładu. Ciągle uczę się eliminować zbyt dużą ilość zadań na każdy dzień. Nie tyranizuj się, negocjuj ze sobą samym. Czasami nie potrafimy wyjaśnić procesu, rytmów i tych psychologicznych rzeczy, o których Wam mówię. Nie wiem, jak działa komputer, ale działa. Nie wiem, jak działa samolot. Domyślam się, ale lata. Czasami nie musisz wchodzić w proces. Zastanów się, co Ci pasuje i zacznij wdrażać. Zobacz, czy działa to dla Ciebie. Zweryfikuj, poszukaj, czy to, co mówię, jest prawdą. Zobacz, czy są jakieś podstawy naukowe do tego. Gwarantuję Ci, że większość rzeczy, o których mówię, no bo Z 90% sprawdziłem, a być może w trakcie nagrywania tego kursu coś mi przychodzi do głowy, co jest moim doświadczeniem, ale może też być Twoim. Sprawdź to na własną rękę. Cel najważniejszy, żebyś na koniec dnia nie był w gorszym stanie niż na początku dnia.